Mateusz Grzeszczuk, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, oddział w Szczecinie. W dniu dzisiejszym zaprezentowaliśmy tu w siedzibie miasta Świnoujście projekt budowy drogi ekspresowej S3 na odcinku Świnoujście-Troszyn, ze szczególnym uwzględnieniem samego miasta Świnoujście. Obecnie jest opracowywana dokumentacja studialna. Są wypracowane już pewne warianty i z tych czterech łącznie wariantów Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska wybierze wariant, który będzie następnie realizowany w dalszych etapach prac. To jest spotkanie z samorządem, będą również spotkania z mieszkańcami w ramach prowadzonych konsultacji społecznych. Ta nowa droga będzie miała dwie jezdnie po dwa pasy ruchu w każdą stronę. Będzie to bezkolizyjna droga ekspresowa. Będzie się rozpoczynała od ronda na wylocie z tunelu w Świnoujściu i biegła w kierunku Międzyzdrojów, Wolina i dalej już istniejącej obwodnicy Troszyna, Parówka i Ostromic. Planujemy zakończenie tej dokumentacji na jesieni, złożenie wniosku o uzyskanie decyzji środowiskowej. Ta decyzja środowiskowa powinna być uzyskana na przełomie pierwszego i drugiego kwartału przyszłego roku. Dalszymi etapami prac są opracowania związane z rozpoznaniem podłoża i dalszym etapem już będzie ogłoszenie przetargu na zaprojektowanie i budowę, oczywiście pod warunkiem dostępności środków finansowych na realizację tego zadania. Przewidujemy, że realizacja tej drogi mogłaby nastąpić w latach 2019-2023, ale jak już wspomniałem, projekty są opracowywane i będą jeszcze konsultowane z mieszkańcami, co będzie następowało jeszcze w tym roku. Na razie mamy etap dokumentacji studialnej, który określa warianty, natomiast na dalszych etapach dokumentacji będą już opracowywane projekty pokazujące konkretne zajętości terenu pod drogę ekspresową. Obecnie chodzi o to, aby ustalić zasięg oddziaływania tej drogi, co jest niezbędne do tego, aby uzyskać decyzję środowiskową. Wszelkie spotkania, wszelkie szczegóły będziemy prezentować na spotkaniach z mieszkańcami. Gdy te szczegółowe mapy, bardziej szczegółowe będą również gotowe, będą dostępne na stronach internetowych Generalnej Dyrekcji i każdy będzie mógł się z tymi planami zapoznać. Jesteśmy otwarci na wszelki kontakt, odpowiedzi na pytania. Oczywiście możemy odpowiedzieć w tym zakresie, który jest obecnie wiadomy, ponieważ tak jak wspomniałem, to jest dokumentacja studialna.
Pewne szczegóły dotyczące zajętości nieruchomości pod drogę, szczegółowych rozwiązań będą dostępne na dalszych etapach opracowywania tych dokumentacji. Zapraszam na wszystkie spotkania konsultacyjne, konsultacje społeczne, na których będziemy prezentować przebieg tej drogi, warianty przebiegu. Staramy się minimalizować kwestie związane z ewentualną ingerencją w istniejącą zabudowę czy w istniejące tereny, natomiast no, jest to nie do uniknięcia w przypadku realizacji drogi ekspresowej, która zajmuje dużo większy pas terenu niż istniejąca droga. Natomiast to wszystko będzie się odbywało na zasadach określonych w prawie i jeżeli zajdzie taka potrzeba, to będą wypłacane odszkodowania, ale to już na etapie tuż przed samą realizacją tej inwestycji. Natomiast zapraszamy na to, aby zapoznać się ze szczegółami realizacji tej inwestycji, aby potem nie być zaskoczonym tym, że ta droga będzie przebiegała w tym, a nie innym miejscu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Potem zrobili to dalej na ten, jak się nazywa. Potem zrobili tak i teraz zostawili to Pyrzycom, a to ze 20 parę kilometrów, zrobili to drogę powiatową.
Nie, to ja tamtędy nie jeżdżę.
I co było? Pyrzyce usiadły, bo nie miały funduszy do tego, żeby tą drogę powiatową utrzymać. Dlatego pytałem się, czy to będzie droga krajowa w dalszym ciągu, czy powiatowa. Bo to są nasze koszty.
Tak.
Nie do ludzi morza, tylko ten, co na Ognicę idzie, żeby tu drogę stworzono.
No tą co na Ognicę leci tą.
I z Ognicy i by mieli dojazd spokojny, nawet nie wiem, czy nie lepszy, jak ze Strójki i tak dalej.
Dobra, no to drogę niech zrobią, ale niech nie burzą tych domów.
Nie?
No z Wrzosowej tutaj, ewentualnie z tej Ludzi Morza, która idzie na Ognicę, dojazd tam
No.
No.
przez ten las. Tylko to też jest inwestycja dla miasta, bo to jest droga przez las.
Tak.
Tam nie ma nic, tam nie ma żadnej infrastruktury, tam nie ma prądu, nie ma zasilania, nie ma studzienek, nie ma kanalizacji, nie ma nic.
Mm.
Kompletnie, tak?
Ja rozumiem. No mówię, no to dlatego to jest temat rzeka.
Mm.
No mówię, jeszcze zostaje wykorzystać starą drogę S3, bo ona tutaj nie jest już ujęta, i tą starą drogą zrobić im dojazd, żeby został po prostu, bo ona tu z boku zostaje, tak jak wychodzi na tym projekcie, nie?
Mm. No.
Tylko że na dzisiaj to papier wszystko przyjmie, wiecie pan jak to jest.
Tak.
Papier wszystko przyjmie, a potem życie pokaże to dopiero realne.
Ale mówię, no takie stwierdzenie, wyburzymy jeden czy dwa budynki bez tego, że będziemy się konsultować z mieszkańcami tych budynków, przecież trzeba ten teren od nich odkupić, trzeba im dać albo, no nie wiem, co wywłaszczać będą, co ci ludzie zostaną na ulicy,
Specustawą jakąś, czy czymś innym takim.
Masakra.
ale
Mieszkają, no bez przesady.
No, ale mieszkają.
mieszkają, ale to jest mieszkaniec naszego miasta, nieważne czy prawobrzeże, czy lewobrzeże, tak?
Tak.
Bezwzględnie tak.
Tam mieszkają rodziny z dziećmi, które mają warsztat też, to jest ich jedyne źródło utrzymania.
Oczywiście. No oczywiście.
I co oni mają w tej chwili zrobić? Dostaną jakieś zadośćuczynienie i co, mają iść mieszkać pod most?
Zanim się czy wybudują, czy kupią mieszkanie, a stwierdzenie tylko wyburzymy jeden czy dwa budynki, to dla mnie nie jest w ogóle żadna argumentacja dla przebiegu tej drogi.
Mm.
O ile z działkowicami, no to rozumiem, ogródki działkowe można, ale nie to...
Dobrze, działki działkami, tak? Ale oni tam mają oprócz swoich domów, to jeszcze mają swoje zakłady pracy, z których żyją.
Tak, to jest...
Wiesz, no dom, dobra, mieszkanie możesz przenieść, możesz mieć w innym miejscu, ale...
Ale to trzeba podkreślać, że to, no, to jest jedyny punkt, o ile mija się Przytór Łunowo, nie ingeruje się w żadne prywatne posesje, w żadne dojazdy do prywatnych posesji, nie jest w ogóle to tam, nie koliduje
No. Mm.
Mhm.
z niczym, to tu akurat w tym jednym punkcie to jest taki najbardziej moim zdaniem strategiczny punkt, bo dotyczy życia ludzi.
Mm.
No, to powinno być jak najbardziej zaakcentowane moim zdaniem.
No, tak.
Myślę, że pan radny tutaj też będzie w naszej kwestii próbował coś.
Ma pani moje słowo.
Dobrze, dziękuję. Będzie.